Witam Was w kolejnym odcinku. Dzisiaj zakupiłam zdrapki. Premiera to właśnie jest Król Cash. Super linie jeszcze mam zakupione z poprzedniego zakupu. Jedne już wydrapane oczywiście, któreś z dzieci mi wydrapało, już musiałam to po prostu zdrapać. Drugie na szczęście nieruszane, także będziecie mogli zobaczyć, co tam się wydrapie. Oczywiście te pierwsze, które były zdrapane, tutaj jest wygrana 5 zł, to już nie będę pokazywała. No i tutaj tak, dwie zdrapeczki, Król Cash z numerem 1 i 19, super linię z numerem 32. No i kupiłam kilka jeszcze takich losów, ekspres losów czterolistna kończyna, bo ostatnio jakoś tak fajnie wychodziło, to mówię, może tutaj się chociaż coś trafi, jeżeli w zdrapkach nic nie wyjdzie. No dobra, więc zaczynamy. Jeszcze wkład, zaraz powiem, ile był wkład całkowity. Tutaj tak 5, 10, 20, 30, 35, 40, 40, 60 zł wkład. Dobra. Od razu uprzedzam, że gdzieś drapak zgubiłam. Po prostu będę <laughs> pilnikiem drapała. Ok, to może sobie zróbmy najpierw tą jedynkę. Mam nadzieję, że szczęśliwa będzie. I tak, mam nadzieję, że wszystko tutaj ładnie widać. Sobie przybliżymy. Ok. Dobra. I wygrywające liczby. Mam nadzieję, że coś wyjdzie. <laughs> Warstwa nawet taka znośna. Pierwszy raz drapię tą zdrapkę. Mam nadzieję, że okaże się szczęśliwa i będzie coś do pomnożenia na następny odcinek. Dobrze, więc wygrywające numery to 42, 41, 38, 58 i 16. A tutaj mamy od razu pierwsze, to jest korona. No to dobrze, super. Czyli już zwrocik jest 48, nie ma, 54, jest 50, ale trochę wyższa, 31 nie ma, 35 nie ma, 49 nie ma, 21 nie ma, 46. Pudło. 22. Też nie ma. 53 nie ma. 19, tak jak mój drugi numer zdrapki. No ale nie ma. 14 nie ma. 55 nie ma. Daliby jeszcze coś więcej niż te 10 zł. 29 nie ma. 45 nie ma. I ostatni rządek. 13, 39. Jest plik! Wow! Super! Jest plik. No to nie wyjdziemy na zero. Całkowite. 25 i 43 obok. Dobra, a pod koroną mamy 10 zł. Pod pliczkiem 20. A 20 to jest co? Twoje liczby, znajdź symbol i wygraj. Czyli tutaj jest 40 i tu jest 10. To jest 50 zł na tej zdrapce. Z numerem 1. No ładnie. Szczęśliwa zdrapeczka się trafiła. Perełeczka. Dobra. To drapiemy jeszcze tą dziewiętnastkę. Tak, drapiemy dziewiętnastkę. A wygrywające liczby to 34, 51, 41, o, 19, może to coś znaczy. <laughs> Numer zdrapki też 19. Chcesz to?
Nie.
Nie, nie chcesz, dobrze. Proszę. I 48. Ok. A mamy 33 obok. No niezbyt się ciekawie <laughs> zaczyna, ale to jeszcze nic nie znaczy. Mam taką nadzieję. 44, 13, 26, 52 obok, 14, 25, 32, 23, 58, 21, 55, 47, 18 obok, 36, 38, 54, 43, nie ma też, 37 i ostatnia liczba. Dajcie coś. Nie dali. 45, dobra. Czyli to chyba jest pustak. Wychodzi na to. G.
Gdzie następne? Kontrolne nie ma. GV. Dobra, to tutaj nic nie ma, ale sobie jeszcze może te kontrolne sprawdzimy w tej poprzedniej. Król Cash. Okay. A tutaj kontrolne, zaraz, jakie tutaj były kontrolne? Czyżby K? Nie, M. M? To trochę dziwne, nie? Myślałam, że K, ale nie. Tutaj nie ma. To może tutaj gdzieś. M, M. Tutaj było. 42 nie było. 21, 38. Ojejku, strasznie brudząca ta zdrapka. 22, 16, 25, 42. Czy sobie tak na szybko sprawdzę, bo te kontrolne nie wiem, czy to są właśnie przypisane do tej wygranej. 16 nie było. Nie. 58. Nie ma. 38. Było 39, 41. Nie ma i 42. Nie ma, to pewnie tak. Ale jeszcze pewnie w kolekturze sprawdzę. <laughs> Dobra. No to teraz jeszcze te może o, super linię sobie zrobimy. Tak bardziej przybliżę. I drapiemy symbole. No, zdecydowanie ta warstwa jest lepsza. Klapki popcorn. Tutaj nic. Nie ma klapek? Nie ma popcornu? No tutaj są klapki. Dobra, najwyżej później się znajdzie. Przy okazji drapania następnych symboli. Sakwa klucz. Jest sakwa, jest kluczyk. Tutaj nic nie ma. Sakwa. I no tu były jeszcze klapki. Faktycznie. Mówiłam, że coś się znajdzie. <laughs> I jeszcze jedne były. O, patrzcie. No człowiek nie widzi po prostu. Tak to łatwo komuś mówić, ale sam człowiek nie widzi. Dobra, klucza nie widzę więcej. I sakwy chyba też nie było. Nie. Dobra. To tak, lody i okulary. Lody i okulary. Tutaj nie ma, tutaj nie ma. Tutaj są lody. Okularów nie ma. Tutaj.
Nie jedno lody tylko. Tutaj też nic nie ma. Nie, dobra. Następny to będzie leżak, kwiat. I tak, leżak od razu widzę. I kwiat. Okulary tutaj były. Patrzcie. Człowiek nie widzi. I kwiat. Serce i rolki. O, to był kwiat. Rolki mamy. Rolki. Kwiat tutaj był. Mhm. I to był jeszcze kwiat. Tu już rolek nie ma. Dobra. Następne dwa symbole to balony. Tak. Nie ma. Nie ma, nie ma. Dobra. Numer zdrapki to 32. Może to coś da. Łódź, parasol. Parasol jest. A łodzi nie widzę. I parasola już też nie widzę żadnego. Dobra. To tak. Cytryna i tęcza. Tu nie ma, to jest cytryna. Tęcza. Cytrynka. Tęcza. Dobra. Teraz następne dwa symbole. Już tylko zostało nam 4 symbole. I moneta, i korona. Moneta. Korona. Dobra. I chyba tyle. I tutaj nic nie... O, jeszcze moneta, dobra. No to już mogłoby coś teraz wyskoczyć. Biedronka i rower. Biedronka. Rower. Biedronka. Tutaj Rower. Tutaj rower. I tutaj rower. A rowerów nam dali dużo. I ostatnie dwa symbole, które nam dali. Dzwon i diament. Dobra, no to tak. Dzwon, diament, dzwon, który nam nic nie dał, diament. I tutaj jeszcze mamy dzwon. Nie, to diament. Dobra. I chyba tyle. Wychodzi na to, że zdrapka jest pusta. A, L. A, T, L. Dobrze. Dopatrzyłam się jeszcze, że tutaj był dzwon niezdrapany, ale on też nam nic nie dał. Bo już kontrolne zdrapane, więc wiadomo, że nie ma wygranej. Przewiduję, że nie ma. Dobra. Zdrapka idzie do pustych. Zaraz tutaj. Tutaj będą wygrane zdrapki. Wygrana, to jest przegrana. I teraz sobie na szybko zrobimy już te losy. Ekspres losy pójdą nam chyba szybko. Dobra. Tak, może to będzie dobrze widać. O. Tak, może tak sobie zepniemy. O. Widać liczby. I może tak trochę oddalimy, to będzie lepiej to widać. O. Dobra. I twoje liczby. Widać liczby. Tak, widać. Ok. I szukamy 33. Czy jest 33 tutaj? Trochę tak może trochę jeszcze oddalę. O, teraz będzie widać lepiej. Ok, czyli mieliśmy szukać. 33 nie ma, więc tutaj już nie ma wygranej. W pierwszej koniczynce 12 jest, 21 jest, 11, 11 nie ma, dobra. 50 jest, 26 jest, 16, aha, tutaj jeszcze myślę, 47, no ale 46 jest, czyli nie ma. 16 jest, 19 18 jest. Nie ma wygranej. 18. 30 jest. 45 jest. I 44 jest. Dobra. Chociaż ten zwrot jest. Jedna kończynka jest wygrana. Następna będzie 11. Mamy. 12. Mamy. 36. Mamy. I 48. Nie mamy. Łe, łe. Jedynka. Jest. 46. Jest. 35 jest. I 31. Nie ma. Czyli nie ma 20 zł na pewno wygranej. 22. Nie ma. 28. Nie ma. 19. Jest. 24 jest. 33. 33 nie ma. Dobra. To jest przegrany los. Następny. Ok. 29 jest. 11 jest. 48 nie ma. Przegrane. 45 jest. 8 jest. 33 jest i 9 jest. Czyli tu jest 10 zł. W drugiej grze. Trzecia gra. 1 jest. 12. 12 nie ma. Teraz tak tutaj. Czwarta gra. 37 jest. 39 nie dali. 19. Pewnie, że nie dali, bo tu 4000 jest. <laughs> Dobra. Idzie. Idzie do wygranych, bo tu 10 zł. To się zastanawiam. Dobra. Następne. Okej. Dajemy. Dajemy wygrane, a nie przegrane. Lotto. 6. Od razu do przegranych. Pierwsza gra. Druga gra. 22. Jest. 31. Jest. 14. Nie dali. Dobra. Gra trzecia. 41. Jest. 42. Jest. 28. Niestety nie ma. 28, 29 jest. A jak? 11. Jest. 37 jest. 2 jest.
No ale szesnastkę nie dali. Dali trzynastkę, jedenastkę. 50 nie ma. Czyli ta koniczynka jest przegrana. Dobra. Jeszcze dwa losy zostały. Ale już ja się cieszę, że chociaż ten Król Cash coś dał. I nie będzie na zero. Także tak. Szósteczkę szukamy. Jest jedynka. Jedynki nie ma. 28. Jest. 19. Jest. 8. Nie dali ósemki. 29. Jest. 30. 30 nie dali. 29 dali. Dobra. 33. Jest. 45. Jest. 48. Jest. A 42 nie dali, bo jest 41. Trudno. I ostatnia gra piąta. 18. Jest. 12. 12 nie dali. 11 dali, dziewiątkę nie dali też. Dobra. Do przegranych. I ostatnia gra. Ostatni los. Trzymajcie kciuki, może jeszcze tutaj coś wpadnie. 29. Jest. 33. Jest. 50. Jest. I 16. Jest. Dobrze, chociaż ten zwrot. 11. Jest. 26. Jest. 47. Nie ma. 48 dali. 1 jest. 12 nie ma. 6 jest. 48 jest. 7 jest. A 21, 21 nie dali. I ostatnia gra już w tym odcinku. Gra piąta w kończynce. 32, 27, 38. Nie ma. Jest 48. Ale nie ma 38. Chyba że ja nie widzę. A 49 dali tutaj. Tu by była wygrana, ale nie ma. Zawsze tak jest. Dobra. Czyli 5 zł tutaj mamy. Ok. I podsumowanko szybkie. Z 60 zł wkładu mamy 5 zł w Superliniach. W Królu Cashu mamy razem 50 zł, to jest 55. Tutaj 60, tutaj 70 i 5, 75 zł. No to ja jestem zadowolona, bo wkład był 60, a wygrana jest 75, czyli mamy na plusie 15 zł. Będzie do pomnożenia w następnym odcinku. Mam nadzieję, że się spotkamy i będziemy razem znowu drapać, skreślać i czekać, aż ta wygrana większa wpadnie, a nie tylko takie 5, 10, 15. No ta 50 była ładna, owszem, I cieszę się z niej bardzo. No bo jakby jej nie było, to by było zwrotu tylko 5, 10, 20, 25 zł, więc byłoby sporo na minusie. Ale tak jest git. Dziękuję, że oglądaliście mój odcinek. Łapeczki w górę, jak się podobało. Subskrybujcie mój kanał, bo jestem nowa tutaj między Wami, ale strasznie Was oglądam i mam nadzieję, że Wy mnie też będziecie oglądać. Także do zobaczenia w następnym odcinku. Pa!
Przepraszam, zaktualizowałam jeszcze tą grę piątą, patrzę. Jeszcze był numer wygrywający 12 i 11, ale tutaj wygranej nam nie dało. Także zostaje tak, jak było, czyli ten los jest też przegrany, tak jak wcześniej mówiłam.